Siemanko, z tej strony Pawlosek, witajcie w kolejnym otwieraniu skrzyneczek. Dzisiaj mamy dziesięć skrzynek zimowych oraz oczywiście jedną kapsułkę. E, odnośnie konkursu nie będę go skracał, zostaje tak jak jest, jeszcze tydzień. E, za tydzień będzie ogłoszenie wyników i zobaczymy, kto wygra. E, jeszcze się pytaliście, jak działa, na jakiej zasadzie będzie działać ten konkurs. Otóż e, nie wiem, czy wszyscy, nie no, może niektórzy nie byli, ale mniej więcej to działa tak jak na festynie. Kupujemy jakieś losy, losy mają numerek, e, potem mamy wszystkie losy w jakiejś puli. E, z tej puli zostaje wylosowany jeden los, który wygrywa z danym numerkiem. E, u mnie to działa bez numerków. E, już mniej więcej mam plan, jak to będzie działać. E, jest strona random kropka org, na której można także robić różne losowania. A trzeba chyba parę etapów z tego zrobić. No ale zobaczycie, jak to będzie za tydzień. E, tak więc konkurs jeszcze trwa tydzień. Spokojnie można jeszcze dosyłać sk-, skrzynki, można jeszcze dalej zakupywać losy, że tak to nazwę. Dobra, ale przejdźmy już do otwierania. E, tak więc jedziemy z zimowymi skrzynkami. Asiimov już jest, oczywiście. W drugi dzień już był kupiony. E, bo ktoś się tam pytał, że nie ma. E, pierwsza skrzyneczka, Galil, Burza Piaskowa. Standardzik. No, jakby ktoś nie wierzył, to Asiimov już sobie tutaj leży. Ładnie. I mam w pierony dużo skrzynek żółtych. Także konkursy chyba zostaną w takiej formie, jak są. Dlatego, że no jakoś tak gra wam nie przypadła. Wysyłanie surowców w innej grze, więc to jest tylko zawarte w jednej grze. A skrzyneczki tam was nic nie kosztują. A możecie wysyłać. No! Jest Asiimov! Jest M cztery Asiimov! Ale poździerane to będzie Battle-Scarred, nie? No, Battle-Scarred, ale okej. Na w końcu. Chyba już otworzyłem tych osiemdziesiąt skrzynek, może mniej. Ale jest Asiimov z trzeciej skrzynki. Proszę bardzo. Piękny Asiimov. Już trochę zwrócona jest. E, zwrócone jest otwieranie. A może jeszcze tak e, jakiś redline ze StatTrakiem, bądź cokolwiek. Ale przynajmniej lepiej to niż nic. piętnaście euro, szesnaście może. Może ktoś da więcej za to. Się zobaczy. Tak więc konkurs zostaje w takiej formie jak jest. I tak samo będzie prowadzony konkurs Famas Puls. Tak samo będzie prowadzony konkurs na nóż, który będzie na pięć tysięcy widzów, czyli gdzieś może za około miesiąc. Może. Zobaczymy, jak to wyjdzie. I oczywiście shit. A oczywiście shity.
Ogółem losów jest chyba już sześćset ileś, sześćset trzydzieści, coś koło tego. Im więcej losów się ma, tym większa szansa na to, że się wylosuje. A mniej więcej będzie to działać na takiej zasadzie, że mamy coś takiego na random kropka org, jest e, taki, taka maszyna losująca. E, od ileś tam do ileś tam, tam, tak, nie? Od jedynki do na przykład sześciuset. E, Galil StatTrak. Pierw muszę zrobić te sześćset losów. Mam takie coś jak list randomizer, także na random kropka org. E, tak z kami, tam jest StatTrak Pulse i nie wypadnie. List randomizer, czyli na przykład mamy, ktoś zakupił czterdzieści losów, więc wsadzam go do puli razy czterdzieści. Wsadzam jego nick razy czterdzieści i to tam w, pomiędzy tymi sześciuset toma, sześć, dobra, nie wiem, sześćset toma, whatever, whatever. Boże, tracę się dzisiaj. E, mamy sześćset losów, wśród tych sześciuset będzie on tam czterdzieści razy zawarty. Dobra, e, tak więc dziesięć winterów już nie mam, teraz ostatnia kapsułeczka. I tak ładnie Asiimov wydropił. Co się mniej więcej prawie wszystko zwraca, prawie. E, cios w plecy, backslap. Szpetne. Ale okej. E, tak więc zapraszam jeszcze do wysyłania tych skrzyneczek do konkursu na losy. E, do wygrania dalej Asiimov. Ten lepszy, bo ten jest na przykład, patrzcie, ten wygląda tak, jest pozdzierany cały. Znaczy widziałem już gorsze, ten nie jest wcale taki zły. Natomiast ja mam lepszego zakupionego. No widać, tutaj nie ma w ogóle rys, tutaj jest mniej. Tak więc dalej można wysyłać jeszcze do konkursu skrzyneczki, można dalej kupować losy, im więcej kupisz, tym im więcej wyślesz skrzynek wartościowszych, tym więcej losów dostaniesz, tym masz większą szansę na to, że zostaniesz wylosowany. Wszystkie informacje pozostałe jest, są w poprzednim odcinku. Tak więc ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za tydzień wraz z szczęśliwym zwycięzcą Asiimova.